Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra T V, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest Rafał Foryś, przewodniczący Radomskiego Okręgu Konfederacji Korony Polskiej oraz prezes Fundacji Rolnik Handluje. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Rząd chce zniszczyć polskich rolników. Takie zarzuty padają z ust polityków Konfederacji, również z pańskich ust, a tymczasem oczywiście rząd ma inne zdanie w tym temacie. Wprowadzamy wiele korzystnych rozwiązań, takich jak dopłaty do nawozów, większy zwrot akcyzy za paliwo rolnicze czy bezpłatne miejsca do bezpośredniej sprzedaży w całym kraju. Chcemy zapewnić polskiej wsi godne warunki funkcjonowania. Panie przewodniczący, czy rządowi udaje się zapewnić godne warunki funkcjonowania na wsi?
Filarem bezpieczeństwa jest także rolnictwo, bo przypomnijmy, że mamy trzy filary, które odpowiadają za bezpieczeństwo, za suwerenność narodu. Jest to energetyka, jest to obronność i właśnie rolnictwo. Mi bardzo blisko jest do rolnictwa, ponieważ i z praktyki, i tutaj z umiłowania do naszej ojczystej ziemi chcę się po prostu tym zajmować, bo ja pochodzę ze wsi, mam, wydaje mi się, sporą wiedzę, jeżeli chodzi o handel detaliczny i hurtowy, bo sam się tym zajmowałem, miałem sad e, i tak dalej, i tak dalej. Trochę miałem e, inwentarzu
Ale mówi pan w czasie przeszłym.
w czasie przeszłym, tak. A jeżeli mm, chcemy mówić o tej pomocy rządu, bo takie zauważyłem trzy punkty, tak, czyli to dopłata do nawozów pięćset złotych do hektara. Dalej tam dopłata chyba dziesięć złotych do paliwa. No i te miejsca, które były wyszczególnione, które miały być wyszczególnione przez gminy. Ja dosyć dobrze znam ten temat do, do handlu sprzedaży bezpośredniej. Może zacznę od tego ostatniego. Nie działa. Nie działa ta ustawa podpisana przez prezydenta, która miała wejść w, we wszystkich gminach w Polsce od pierwszego stycznia. Ja dosyć blisko byłem tego tematu, bo brałem udział w zespole parlamentarnym i tam swoje pięć groszy dołożyłem, jakichś swoich uwag. I powiem szczerze, że to była krótka ustawa, chyba osiem, osiem punktów albo siedem, która na pewno by pomogła rolnikom w sprzedaży bezpośredniej, a przede wszystkim pomogłaby w dotarciu konsumentom, ludziom z miast do, bezpośrednio do rolnika. Ona miała, mianowicie mówiła o tym, sam tytuł tej ustawy to Ułatwienia w handlu detalicznym w piątki i soboty dla rolników i domowników. Tam pokrótce powiem, chodziło o to, żeby zwolnić z opłaty targowej rolników, producentów żywności i umożliwić im w dogodnym miejscu w centrum miasta wystawienie swoich towarów. Czyli załóżmy jakieś stoisko stworzyć i tak dalej, i tak dalej. Ja jako fundacja już w styczniu zaproponowałem wielu, no nawet naszemu prezydentowi, pomoc w tej kwestii nieodpłatną, że ja się zajmę stworzeniem tego regulaminu i ja ściągnę rolników, bo ja poprzez portal, ja mam dosyć dobrą, dobry kontakt z naszymi lokalnymi, ale i ogólnopolskimi rolnikami, że ja ich ściągnę tutaj do miasta, wtedy na wszyscy, wszyscy na tym skorzystamy. I to jest, i powiedziałem już wtedy, że to jest, to jest bardzo dobre na wypadek krachu ekonomicznego, energetycznego i nie daj Boże na wypadek wojny. Ponieważ mamy adresy do tych rolników, bo jeżeli kupujemy na targowisku, możemy się przecież spytać, że w piątek, sobotę mi nie pasuje, czy ja mogę we wtorek do pana podjechać po te pomidory, czy po kawałek mięsa. Więc to, to jest, ja uważam, wielki, wielki błąd, że nie dogadało się, nie dogadało się ze mną miasto i nie zrobiliśmy tego. O dziwo burmistrz Jedlni Letnisko, też się z nim spotkałem, stworzył fajny regulamin i tam odbywa się sprzedaż bezpośrednia i tam odbywała się właśnie, uchwała została przegłosowana przez radnych i jest, jest ta możliwość sprzedaży.
Czyli da się.
Da się oczywiście, tylko musi być stworzony odpowiedni klimat. A jeżeli chodzi o doraźne takie pomoce typu pięćset złotych do hektara na nawóz, no to przy cenach cztery, pięć, sześć tysięcy wzrostu właśnie na tonie nawóz jest to mała dopłata i nie wszyscy rolnicy też dostają te dopłaty, bo tam jest chyba kryterium cenowe, że powyżej chyba dwudziestu pięciu tysięcy już, tam, już to nie działa.
Mhm.
Trzeba zbierać paragony, nie paragony. No jest to już to, jest to następny stos papierów do wypełnienia i niekoniecznie to działa.
Mhm.
To nie jest jakaś taka pomoc duża.
Mhm. Ale panie przewodniczący,
A już nie, nawet nie mówmy już o dopłatach do paliwa, bo to jest szkoda gadać.
dopytam jeszcze odnośnie tej bezpośredniej sprzedaży.
Proszę.
Był klimat, czy jest klimat w Jedlni Letnisku? Nie ma tego klimatu pana zdaniem w Radomiu?
Temat z- został zepchnięty na bok. Temat, ja cały czas jestem otwarty na rozmowy. Proszę do mnie, jest, przecież ja pismo złożyłem do sekretariatu, jest tam kontakt telefoniczny, mailowy do mnie. Zróbmy to, bo to jest ostatnia chwila, żeby tych no, rolników, naszych producentów lokalnych ściągnąć i zaoferować im jakąś, jakąś po prostu pomoc, bo w dziewięćdziesięciu procentach na targowiskach to są handlarze. Oczywiście ja nie mam nic Nie mam żadnego problemu do handlarzy, do wolnego rynku. Jeżeli ktoś chce sprzedać drożej, kupić taniej, no to tak się to odbywa. I też nie wszyscy rolnicy mają czas jeździć na targowiska, bo po prostu mają za dużo pracy i chętnie podzielą się zyskiem właśnie z handlarzem. Ale jeżeli już mamy projekt taki, to znaczy jest już taka ustawa i projekt uchwały wnosimy do miasta, no to skorzystajmy z tego, bo to jest naprawdę dobra, dobra, dobra może być uchwała z korzyścią dla nas wszystkich, dla wszystkich mieszkańców i troszeczkę się dziwię, że nie, nie, nie współpracujemy razem na tym poziomie. Szkoda.
Mhm. Jesteśmy w Radomiu, jesteśmy na terenie ziemi radomskiej. Porozmawiajmy tutaj o sytuacji naszego lokalnego rolnictwa. Wiemy, że, że ziemia radomska rolnictwem stoi. Jak, jak pan by podsumował ten, ten okres, um, um, ostatnie, ostatnie miesiące, żniwa? Teraz mamy dożynki. E, Wiemy, że był protest w sprawie tutaj cen papryki, tak, że ta cena była zdecydowanie za niska zdaniem producentów.
Zgadza się. Mhm. Mhm.
No, czy coś się zmieniło w tej sprawie?
Tak, no już to będzie chyba z dwa miesiące, jak ja reprezentowałem Fundację Rolnik Handluje i pomagałem właśnie naszym rolnikom. No nasz, tak jak pan powiedział, panie redaktorze, nasz okręg, ziemia radomska, subregion radomski jest bogaty w rolnictwo, szczególnie pochodzenia roślinnego. I w tym, jaki był problem w tym całym strajku, w tym oburzeniu rolników, bo to jest akurat, akurat potworów i region nazywany w całej Polsce, ale i w Europie, i może nawet na świecie, regionem południowego Mazowsza, zagłębiem papryki. To są już nie tylko papryki żółte, zielone, czerwone, ale to są warzywa ciepłolubne, czyli wytwarzane na gruncie pod foliami, już praktycznie cały rok. Bardzo dużo pracy przy tym jest, dużo rolnik musi mieć doświadczenia, żeby w ogóle coś takiego robić. No i ci rolnicy sprostali zadaniom. Mamy bardzo dobry towar tu na wyciągnięcie ręki, ale niestety kto rządzi? Sieci, rządzą sieci detaliczne, czyli odbiorca końcowy. Może przepraszam, nie odbiorca końcowy. Sieć detaliczna ten towar, produkt żywnościowy sprzedaje odbiorcy końcowemu. I on tak naprawdę mówi, co ma być na półkach, jaka ma być cena początkowa i końcowa. No i tutaj na początku sezonu był problem, bo poniżej kosztów produkcji markety oferowały rolnikom, producentom żywności, ale też i skupom ceny poniżej pro- kosztów produkcji. Więc to był duży cios dla rolników, dla naszych producentów. A jeszcze większym ciosem było to, że w jednym sklepie, w jednym dyskoncie, w samym centrum Potworowa, czyli w samym centrum Zagłębiu Papryki, Market oferował w, na początku sezonu paprykę z Holandii. No i to było w ogóle już nielogiczne, bo przecież zdajemy sobie sprawę, ile kosztuje sam transport, ile cała logistyka i było ten, ta papryka była sprzedawana poniżej kosztów produkcji i tu już jest ewidentnie taki zamach na polskie nasze tu rolnictwo, w tym przypadku lokalne, żeby tym rolnikom się odechciało tej pracy, żeby na przyszły rok mniej wytwarzali.
Mhm.
My mamy naprawdę to szczęście, panie redaktorze, że nasi producenci rolni, rolnicy oferują nam, ja tak powiem, w takim, w takiej przenosi sto pięć bochenków chleba. Dlaczego sto pięć bochenków chleba mówię? Bo jak idziemy do sklepu, nawet o dziesiątej wieczorem, czy o każdej porze, to mamy, mieliśmy ten chleb, mieliśmy e, swoje produkty i mogliśmy, mogliśmy nie czuć tego głodu. My e, na to nie patrzyliśmy w ten sposób e, i wiemy, jak dużo żywności marnujemy, bo to wszyscy. I niestety teraz się to odbije czkawką, ponieważ z tych stu pięciu bochenków może być tak, że będzie dziewięćdziesiąt pięć bochenków i niektórych produktów po prostu zabraknie na półkach, a reszta produktów będzie horrendalnie droga. To tak będzie. Już tak się zdarza, bo jak wiemy, przecież idziemy do sklepu, ile płacimy za, za koszyk, ile płaciliśmy rok temu, a ile płacimy teraz.
Mhm. To gdzie jest ten błąd?
Błąd jest w tym, że niestety wpuściliśmy na rynek detaliczny obce korporacje z nieograniczonym praktycznie kapitałem. I niestety one chcą zniszczyć teraz produkcję rolną u nas w kraju i wprowadzić swój rodzimy, bo to tak wygląda, rodzimy produkt od swoich rolników, bo oni będą dbali o swoją gospodarkę, nie oszukujmy się. Oni nie odprowadzają za wiele podatków tutaj na naszej ziemi, tylko wyprowadzają cały dochód do swojego rodzimego kraju. No i to samo chcą dać zarobić swoim rolnikom z Hiszpanii, z Holandii. My nie możemy mieć do tego żalu. Tak, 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 tak wyglądają interesy.
Czyli możemy mieć żal, pana zdaniem, do polskiego rządu, który nie stawia odpowiedniej tamy, odpowiednich przepisów blokujących tego typu pre, pre, precedery czy, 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 czy zachowania tych producentów, zrozumiałe z punktu widzenia ich biznesów.
Oczywiście. Nie tyle co polskiego rządu, ale polskiej samej administracji. Bo żeby konkurować w ogóle z rynkiem detalicznym, to nie wystarczy jeden podmiot, jak jeden rolnik, producent żywności, nawet który ma dwieście hektarów. My potrzebujemy i mieliśmy kiedyś w latach dziewięćdziesiątych to były spółdzielnie. Te spółdzielnie zostały zniszczone po tej całej transformacji, ale w dziewięćdziesiątym ósmym roku zaczęły powstawać, później zaczęły dobrze wykorzystywać środki unijne, tak zwane grupy producenckie. Tu nieopodal w krainie jabłka przecież. Tych grup było ponad trzysta. W tym...
Znowu mówi pan było. Czyli to już to jest kolejny jakiś problem, tak?
O właśnie. Tak jest. I bo tutaj zmierzam do tego, bo O tym rządzie rozmawiamy, że dlaczego przeszkadza, dlaczego utrudnia. No niestety właśnie polska administracja. E, ja, ja ubolewam na tym bardzo. Szkodzi właśnie, szkodziła grupom producenckim, szkodzi dalej. Z tych grup producenckich z ponad trzystu zostało nie, niecała setka, bo już podobno gdzieś około siedemdziesięciu. A ta grupa producencka mogła wpływać, ponieważ miała jakąś zwiększoną księgowość, miała może doradztwo prawne, mogła już wpływać na, na rynek detaliczny. A teraz ten rynek detaliczny wygląda tak, że my w piętnastu procentach, jeżeli chodzi o sektor warzywno-owocowy, my tylko w piętnastu procentach wpływamy na rynek. A jak to było parę lat temu, gdzie mieliśmy tych grup więcej, wpływaliśmy na rynek już w ponad trzydziestu procentach.
Mhm. Czyli te osiemdziesiąt pięć procent to jest rynek zagraniczny.
Zagraniczny, tak.
Mhm.
Niestety to, i tutaj jest, tutaj jest problem, tak? Tutaj jest problem. Mm, bardzo ciężko będzie go rozwiązać. E, Tym bardziej, że rolnicy przeżywają ogromny kryzys niezwiązany już nawet z samą sprzedażą w tym momencie, ale z samą, samym wyprodukowaniem towaru. Dlaczego? Ponieważ wszystko wzrosło, koszty produkcji wzrosły, szczególnie energia. Nawet w takich foliach się przecież wykorzystuje energię w postaci tam miału węglowego, który wiemy jak znacznie zdrożał.
Mhm.
Więc to uderzy i w przewoźników także, bo przecież węglowodory zdrożały. Więc będzie, będzie duży problem, tak jak powiedziałem, tych bochenków chleba może być dziewięćdziesiąt pięć, a nie sto pięć, więc jaka rada?
Mhm.
Moim zdaniem administracja powinna trochę poluzować, nie gnębić rolników, a pomagać rolnikom. Czy to Agencja Restrukturyzacji, czy inspektorat sanitarny, weterynaryjny. Powinni pomagać, skupić się na tym, aby może wróciły te zróżnicowane gospodarstwa, jak to były, jak były w latach dziewięćdziesiątych w naszym kraju było bardzo wiele takich gospodarstw. Ja osobiście w tak, miałem takie gospodarstwo, moi rodzice. I w takiej obórce były dwie krowy, trzy krowy, cielaczek, e, kury, króliki, nic nie umierało, wszystko było zdrowe i co najważniejsze, miał, był nawóz e, od siebie, naturalny jakby, najlepszej jakości. No i wtedy zaoszczędza się po prostu na nawozach syntetycznych, które są teraz bardzo, bardzo drogie. To taka moja rada na już, żeby po prostu zaopatrywać się w mały inwentarz, ale no rolnicy się boją w coś takiego wchodzić, bo zaraz są jakieś kontrole. Albo to kontrole urzędników, albo przyjeżdżają ekoterroryści. Ja nie wiem, czy pan wie, ale w ogóle jest teraz taka tendencja, żeby jeść owady. W Holandii na przykład jest zakaz promocji mięsa hodowlanego. Nie można już mięsa na steki na przykład reklamować.
Mhm. No to jest niehumanitarne, tak? Czyli to jest niehumanitarne, jedzenie owadów jest...
Tak, to jest, to walka z, to jest oczywiście walka z globalnym ociepleniem, tak?
Mhm.
Tu jak niedługo zimą będziemy palić śmieci, bo opon nie będziemy, ale pewnie niektórzy też opony, ale będziemy pewnie palić plastik, wszystko co nam pod rękę podleci i smog będzie niesamowity.
A my tutaj mówimy, że o zakazie zwierząt hodowlanych, bo wytwarzają za dużo dwutlenku węgla, który jest tak naprawdę y, potrzebny razem ze słońcem do, do tworzenia biomasy. Więc totalny absurd.
Mhm.
W tych krajach, Belgii, Niemczech, Holandii doprowadza się do tego, że przetworzone szarańcze, owady, larwy i inne jakieś insekty pakuje się w paczki i później ludzie to jedzą. Nie widzą za bardzo w tym problemu, bo propaganda jest unijna tak duża, ogromna, E, że niestety to tak wygląda. Ja wiem, że w niektórych krajach, w niektórych regionach świata spożywa się, tak jak w Chinach psy się je, ale my jesteśmy na tyle cywilizowanym narodem, wydaje mi się wykształtowanym przez setki lat. Tutaj cała Europa przecież była przykładem dla całego świata, także nie będziemy wracać do pokarmów typu szarańcze na przykład. Tak?
Mhm, mhm.
To, jest, to, to są...
Nie, nie podoba się panu ten pomysł. Nie, nie, nie przekonuje ten ekologiczny argument stojący za jedzeniem szarańczy.
Strasznie, ja chcę jeść schabowego. Nie. Ja chcę jeść schabowego, powiem więcej, tu już jest potrzebna edukacja i oczekuję zaproszenia na jesieni, ponieważ przedszkole w trzech turnusach, jakby najstarsze grupy przez przedszkola, już dogadałem ten temat jakby z panią dyrektor przedszkola, zabiorę na wycieczkę do rolników. Ja chcę tym dzieciom, będę takie małe wykłady bardzo proste mówił, tu pod Radom, nasze przedszkole tu z Radomia. Ja będę tłumaczył, że to jest krówka, później mamy z tego mięsko i tak dalej, to jest świnka, to jest jajko, jajko pochodzi od kury. Takie rzeczy trzeba mówić. Ja wiem, że to jest teraz takie trywialne i śmieszne, ale w przypadku, kiedy już tutaj niedaleko, parę tysięcy kilometrów stąd, możemy zjeść zamiast steka w bułce wołowego, możemy zjeść na przykład zmielone jakieś larwy, to wydaje mi się, że to jest konieczne. Więc edukacja, edukacja, edukacja.
Mhm.
Ja...
A próbował pan?
Insektów?
Tak.
Nie, nie, ja nie, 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 dopóki żyję, ja chcę jeść schabowego, normalnie z mięsa, z świnki.
Może jest warte grzechu. Może warte spróbowania, może, może, może przekonamy się wszyscy, że to jest lepsze niż schabowy.
Aj. No kto, ja nie zabraniam, jeżeli ktoś chce mieć w menu takie, takie, <laughs> takie pokarmy, bardzo proszę. Ja chcę jeść mięso z polskiej świni.
Mhm. To nie przekonuje pana. A czy przekonują pana...
Nie. Walory smakowe mnie przekonują naszych, naszych świń, krów.
Mhm.
To jest, to jest, to jest pożywienie.
Mhm. A przekonują pana argumenty polskiego rządu, który mówi o bardzo dobrym bilansie tutaj eksportu, jeśli chodzi o, o polskie produkty rolne. Nawet w niektórych, w przypadku niektórych produktów, jak choćby produkty mleczne, jest to, to, to jest rekordowy eksport. No to wydawać by się mogło, że jest dobrze.
Mhm. Tak, ale to jest bardzo dużo, bardzo dużo pieniędzy w tym eksporcie, tylko to są troszeczkę oszukane dane. Czemu? Ponieważ to są częściowo produkty już przetworzone. Jeżeli chodzi o nabiał, to z nabiałem jest tak, że spółdzielnie nie dały się w tej transformacji. I jedyne właśnie spółdzielnie, które przetrwały, to przetrwały mleczarskie. No i bardzo dobrze, chwała Bogu. I To był główny powód, czemu przetrwały, to były ściśle powiązane te spółdzielnie były z przetwórstwem. Dlatego widzimy na półkach sklepowych jeszcze sporo towarów żywnościowych, mlecznych na biało, naszych, lokalnych. To mnie bardzo cieszy w ogóle. Ale jeśli chodzi o cały eksport, niestety są to firmy, które przetwarzają. Na przykład jeżeli chodzi o region grójecki, przetwarzają jabłka, no i to się liczy pod eksport. No ale to są szukane dane, bo to zarabiają na tym Niemcy. A my, ja przypomnę, my jeszcze parę lat temu, kiedy te grupy funkcjonowały prężnie, my eksportowaliśmy sześć i pół miliona ton rocznie jabłka deserowego. W tym momencie jest to ponad milion, a reszta idzie wszystko na przemysł. Proszę zobaczyć, jak... jak
Czyli my nie zarabiamy, mówiąc krótko na tym.
no mniej zarabiają rolnicy, rolni, sady się zwijają, a zarabiają na tym przetwórnie niepolskie.
Mhm.
Ale to idzie jakby pod słupek eksportu, bo te firmy są zarejestrowane i tak dalej, nawet mają P K, kod kreskowy nawet, ale to, to jest mylne. My nie możemy na to w ten sposób patrzeć, na taki eksport, ponieważ trzoda chlewna się zwija w, stra- w strasznym, po prostu degraduje się.
Mhm.
My jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, panie redaktorze, mieliśmy po głowie świń ponad dwadzieścia milionów sztuk um, rocznie.
Mhm.
W tym momencie jest, i to były głównie zróżnicowane gospodarstwa, bardzo smaczne mięso. Z rodzinnych często, no zazwyczaj z rodzinnych gospodarstw. W tym momencie jest to osiem milionów sztuk trzody chlewnej, gdzie przeważająca część, ponad pięć milionów, jest to tak zwany tucz nakładczy, czyli warchlaki przyjeżdżają już z pożywieniem z Holandii, z Danii, a rolnik tylko ma wykarmić, wyhodować to i to później idzie na półki sklepowe. Ale nie wiemy, jakiego pochodzenia jest ta soja, czy nie przyjechała gdzieś z Argentyny, czy to nie jest genetycznie modyfikowane, może stąd ten wzrost zachorowań na nowotwory, nie wiemy tego.
Mhm. Na koniec, panie przewodniczący, porozmawiamy o wietrze zmian. Wiatr zmian w, w telewizji publicznej. Zmiana nastąpiła na stanowisku prezesa. Nie jest nim już Jacek Kurski, ale i też zmiana nastąpiła w podejściu do polityków Konfederacji. Z kilkumiesięcznej okresu kilkumiesięcznej banicji wracają państwo do programów T V P. No i też pojawiają się głosy, że możliwa jest, a przynajmniej nie wyklucza jej prezes Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, koalicja z Konfederacji i właśnie Prawa i Sprawiedliwości. Na jednym z wakacyjnych spotkaniów, spotkań prezes PiS mówił, że Konfederacja jest, nie jest co prawda z nami, ale nie jest też z innymi. Prezesowi PiS nie podoba się element prorosyjski w partii. Panie przewodniczący, co to za element?
Hmm.
Na pewno nie ma dowodów, bo ja przynajmniej o tym nie słyszałem, żeby był jakikolwiek element prorosyjski u nas w partii. A, bo to było wystąpienie w Mielcu prawdopodobnie. Z tego co pamiętam, nie przeszkadza, mm, przeszkadzają panu prezesowi poglądy liderów, e, czyli Grzegorza Brauna z Konfederacji Korony Polskiej, mojego prezesa, i lidera wolnościowców, przepraszam, nie wolnościowców, Korwina Mikkego. I to jest, i <laughs> to jest prawdziwa prawica, a nie propaganda i przekupywanie nie swoimi pieniędzmi wyborców.
Ultrawolnościowców.
Więc przeszkadzają prezesowi nasze właśnie poglądy ideowe, nasze, nasi liderzy, którzy mają wyrobione już mocne poglądy polityczne, i nie ma czegoś takiego, że wejdziemy w układ z PiS-em.
Mhm. Nie ma szans?
To jest w ogóle niedopuszczalne.
To jest niemożliwe.
No nie, no nie, to jest niedopuszczalne. Trzeba wręcz odwrócić pytanie, czy w ogóle Konfederacja zechciałaby wejść w, w sojusz, czy w jakąś tutaj...
No tak, do tanga trzeba dwojga.
Oczywiście, tak. Nie, nie, nie. Tutaj jest... Szczególnie, że my się zna, znacząco różnimy, bo tak jak powiedziałem, uprawianie propagandy, czyli o, tak naprawdę oszustwo całego już narodu, społeczeństwa, plus do tego rozdawnictwo na potężną skalę, nie patrząc na, na to, że się zadłuża, zadłuża naród, już dziecko rodzi się z długiem publicznym przecież czterdzieści ponad tysięcy na nie wiadomo jaki okres czasu. Oni na to nie patrzą, oni właśnie przekupują i okłamują.
Mhm.
To jest, to nie, to nie ma nic wspólnego z prawicą, nic.
A zamierzacie państwo podać... Mhm.
Bo prawica to sama z siebie mówi prawdę.
Zamierzacie państwo... Mhm. Zamierzacie państwo podać prezesa PiS za takie właśnie insynuacje czy sformułowania o prorosyjskości Konfederacji?
Nie, nie wiem tego. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie.
To są jednak mocne sformułowania jeszcze w kontekście wojny w Ukrainie.
Tak, ale nie wiem, czy pan pamięta, ale na konferencji prasowej mój prezes Grzegorz Braun wykonał telefon do oficera A B W i sam na siebie złożył doniesienie odnośnie tego, czy jest agentem. I nie ma do tej pory żadnych uwag i tak dalej, więc widocznie tu są mocno przesadzone takie słowa, ale tak jak mówię, już nie... Partia rządząca jakby nie cofa się przed niczym, oni są zdolni do wielu, wielu rzeczy i nie patrzą, czy to jest kłamstwo, czy fałsz, czy i, i tak dalej. Robią wszystko, żeby utrzymać się przy władzy i to jest takie, takie, nie wiem, czy będziemy, to trzeba zapytać się biura prasowego, nie mnie.
Mhm. No i tu już stawiamy kropkę. Moim Państwa gościem był dzisiaj Rafał Foryś, przewodniczący Radomskiego Okręgu Konfederacji Korony Polskiej oraz prezes Fundacji Rolnik Handluje. Dziękuję, panie przewodniczący.
Bardzo dziękuję. Dziękuję państwu.
Ja również dziękuję państwu i oczywiście zapraszam na kolejny kontrast. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.